Dzień dobry, witajcie kochani na moim kanale po przerwie wakacyjnej. Ja nazywam się Weronika Gucman. No i cieszę się, że znowu się widzimy. Mam nadzieję, że ten czas Wam upłynął przyjemnie, że jesteście w dobrym zdrowiu. No i z utęsknieniem czekacie na kolejne nasze wspólne spotkania. Przed nami okres powakacyjny. Jeszcze mamy lato kalendarzowe, ale zbliża się już jesień. I dzisiaj po tej krótkiej przerwie, ale jednak przerwie, zwrócimy uwagę na nasze ciało i troszeczkę sobie rozluźnimy, uwzględniając cały nasz kręgosłup, bo kręgosłup to jest to, co nas trzyma, że tak powiem, w pionie w życiu, stabilizuje naszą sylwetkę i też utrzymuje nas w dobrej formie. Ale tak naprawdę będziemy się przygotowywać już od przyszłego poniedziałku do takiego cyklu spotkań, jak właśnie przejść w dobrym nastroju przez tę porę taką, kiedy przechodzimy do jesieni i do zimy. No i to będą specjalne ćwiczenia, specjalne sekwencje, które pomogą nam i przygotują nas do tego, żeby wejść w ten okres zimowy z jak najmniejszym spadkiem nastroju, bo zazwyczaj zauważamy właśnie, że jak przechodzimy z tego okresu letniego do jesiennego, a przed nami jest jeszcze zima, jest mniej słońca, więcej przebywamy w domu, bywamy czasem bardziej senni, mamy mniej energii. To jest taki naturalny etap, bo zima jest takim okresem, gdzie ciało chce przytrzymać energię, taki zapas zgromadzić na to, żeby przetrwać zimę. Są niższe temperatury, bardziej wymagające warunki, więc ciało też się do tego przygotowuje, ustawia odpowiednio i my będziemy w takim cyklu coponiedziałkowym spotkań, będziemy się przygotowywać na ten okres, jak z ciałem najlepiej właśnie przetrwać ten jesienno-zimowy czas. A gdyby ktoś był zainteresowany, to pod koniec listopada organizujemy wyjazdowe warsztaty właśnie przygotowujące w takiej czterodniowej pracy nasze ciało, nasz organizm, nasz umysł do, do wejścia w tą porę jesienno-zimową. Także wszelkie szczegóły można znaleźć w opisie poniżej w komentarzu. No a dzisiaj, tak jak zapowiedziałam, będzie kręgosłup. Będziemy od odcinka szyjnego poprzez piersiowy, odcinek lędźwiowy w pozycji siedzącej na krześle będziemy się skręcać. I to nie tylko będziemy pracować z naszym kręgosłupem, który dożywimy, rozluźnimy, zregenerujemy, ale też będziemy pracować z powięziami, z całym układem powięziowym, co nam pozwoli, jak zwykle, to jest absolutnie efekt uboczny, spalić nadmiar tkanki tłuszczowej z tyłu na plecach, na bokach ciała i też tutaj z przodu na brzuchu. Więc jak jesteście gotowi, to zapraszam, usiądźcie sobie na krześle wygodnie, ale tak, żeby mieć wyprostowane plecy i tak, żeby krzesło nie było ruchome, nie na kółkach, nie fotel bujany, tylko stabilne krzesło. No i zapraszam. Na początek przenieśmy sobie ręce na nasze ramiona i zróbmy takie powolne skręty, tak żeby, szczególnie jeżeli ktoś miał chwilę przerwy, to żeby troszkę poczuć też, w jakiej kondycji jest ciało, w jakiej kondycji są, jest nasz tułów, nasz kręgosłup. Ta pozycja siedząca jest o tyle fajna, że ona stabilizuje nam biodra i miednicę. Kiedy stoimy i robimy takie skręty, to czasami właśnie zabieramy ze sobą biodra i miednicę i skręcamy się też na tym poziomie. A dzisiaj akurat właśnie to, że jesteśmy na krześle, to nam bardzo fajnie stabilizuje i pracuje tylko z naszym tułowiem. No i już myślę, że można poczuć, gdzie ta praca przy skrętach się odbywa, które partie tych partie powięzi i mięśni pracują, które taśmy tutaj się poruszają. Właśnie tego słowa mi zabrakło. Taśmy. I wystarczy. I przenosimy dłonie z tyłu u nasady głowy. Rozstawiamy ym, łokcie do boku i znowu zaczynamy się skręcać. I można tutaj zauważyć, że ruchy już nie będą takie głębokie, ponieważ przenieśliśmy nieco ciężar ciała i ręce przeszły w górę, ale też zauważcie, gdzie teraz jest rozciąganie, gdzie jest praca, gdzie jest ruchomość. Teraz przeszliśmy bardziej na łopatki, więc odsztywniamy sobie łopatki. Pamiętacie, ja dużo mówiłam o sztywnych łopatkach. Sztywność łopatek destabilizuje nam ruchomość kręgosłupa, czy może wpływać na to, że nasz kręgosłup jest unieruchomiony, sztywny i nie pracuje dla nas tak, jakby on sam mógł.
I wystarczy. I teraz przeniesiemy dłonie na głowę, na głowę. I zobaczcie teraz, co się będzie działo. Gdzie ta praca jest teraz. Teraz znowu mamy szerszy zakres ruchu, prawda? I dzięki takim prostym przeniesieniom dłoni na różne wysokości pociągamy za sobą różne partie mięśni, różne taśmy. Motywujemy jakby w różnych obszarach nasz kręgosłup do pracy. No i oczywiście to powoduje spalanie nadmiaru tkanki tłuszczowej. Tutaj skośne mięśnie też możemy czuć, jeżeli ktoś na przykład wypił szklankę wody przed chwilą, no to może poczuć tak zwaną kolkę z boku ciała. Można oczywiście te ruchy wykonywać znacznie szybciej, jeżeli jesteśmy w takiej kondycji, że chcemy troszkę szybciej, to oczywiście zapraszam, można wolniej. I wystarczy. I teraz rozluźnijmy sobie troszkę ręce. Rozluźnijmy ręce, ramiona. Tak, żeby napięcie, kiedy trzymamy ręce u góry, to w naturalny sposób tworzy nam się napięcie mięśniowe, żeby utrzymać po prostu ręce. Teraz rozluźnijmy. I zrobimy sobie takie ćwiczenie, które nam będzie otwierało klatkę piersiową, rozluźniało ręce, odsztywniało barki. Tutaj to jest takie ćwiczenie, które robi nam dużo przestrzeni w barkach. I znowu pracujemy z takim partią mięśni, która jest wokół łopatek. <clears throat> Ja już o tym kiedyś wspominałam, o tak zwanych brunatnych komórkach tłuszczowych. Więc teraz poprzez takie ćwiczenia właśnie spalamy nadmiar tych, tych komórek i tkanki tłuszczowej. I sięgamy oczywiście dłonią tam, gdzie to jest możliwe, ręką tam, gdzie to jest możliwe. Zakres ruchu jest u każdego z nas zupełnie inny, więc bierzemy to pod uwagę i robimy zawsze na miarę naszych możliwości. I to jest też ćwiczenie, ja tak dużo mówię, ale już mam podwyższone tętno, czuję to i yy, przyspieszony nieco oddech, więc można sobie i w takich prostych ćwiczeniach właśnie zmobilizować nieco ciało, organizm do, do pracy. I wystarczy. I połóżmy dłonie na biodra i zróbmy sobie takie koła biodrami. Można to zrobić też na stojąco, ale równie dobrze możemy na siedząco. Tak, żeby poczuć dół pleców. Chcemy poczuć dół pleców i w drugą stronę. I za chwilę zajmiemy się odcinkiem dolnym kręgosłupa. Szyjny i piersiowy już został nieco rozgrzany, rozluźniony, zregenerowany. I jeszcze dół pleców.
Zróbmy sobie jeszcze kilka kocich grzbietów. Kocie grzbiety bardzo dobrze angażują cały kręgosłup. Na wdechu zbliżamy łopatki, barki, ramiona w dół, łopatki zbliżamy, robimy wdech, jakbyśmy zagarniali powietrze do klatki piersiowej. I z wydechem mocny koci grzbiet. I takie mamy tutaj wrażenie, jakby nam łopatki ktoś rozciągał na boki. Tak rozciąga nam ktoś łopatki na boki i skórę nam ktoś rozciąga na boki. Chcemy to poczuć na plecach. I jeszcze raz wdech. I teraz łopatki zbliżają się do siebie, tak jakby się chciały spotkać i cmoknąć na przykład. Wdech i wydech. Rozciągamy łopatki. I wdech. I wydech. I jeszcze raz wdech. I wydech. I ostatni raz. I wydech. I teraz połóżmy dłonie pod pępkiem na wysokości brzucha, delikatnie dociskając brzuch, delikatnie. I zróbmy sobie takie minimalne skręty, pilnując, żeby tutaj ręce nam nie wychodziły do przodu, tylko skręcamy, jakby tutaj ciało było w takiej jednej linii. I też zaobserwujcie, gdzie w ciele czujecie, że to się, że, że pracuje, gdzie się skręca, gdzie się rozciąga, gdzie się zmienia, gdzie się robią przestrzenie, albo gdzie się robi jakiś przykurcz, może za mocne te ruchy są. I wystarczy. I teraz przenosimy nieco wyżej. Powiedzmy, że tak jak pępek się zaczyna, układamy dłonie i robimy to samo. I to jest też bardzo fajne ćwiczenie, które nam stymuluje właśnie powięzi na brzuchu. Już kiedyś taki podobny filmik nagrywałam. A to ćwiczenie, angażując powięzi, ale też poprzez takie ruchy stymulujemy głęboko osadzone węzły chłonne, które są zlokalizowane właśnie mniej więcej w tym obszarze. I wystarczy. I teraz u nasady mostka tutaj kładziemy dłonie. I jeszcze raz się skręcamy. Pilnujemy, żeby nie unosić ramion, żeby to nie były takie ruchy. Tylko ściągamy ramiona, otwieramy klatkę piersiową.
I skręcamy. I wszystkie te partie mięśni i bocznych, i z przodu, i z tyłu genialnie nam tutaj pracują. Jeżeli macie, odczuwacie bolesności w kręgosłupie, w odcinku piersiowym, czy w odcinku lędźwiowo-krzyżowym, troszkę mniej tu z szyją, no to dziesięć minut takich ćwiczeń, takich skrętów, niezobowiązujących zupełnie, widzicie to przecież, bardzo rozluźnia, bo czasami sam kręgosłup jest w dobrej formie, a bolesność może wynikać z tego, że mięśnie są sztywne. A pamiętacie, jak są sztywne mięśnie, to też nadmiar tkanki tłuszczowej utyka. Wszystkie te przemetabolizowane resztki zostają pod sztywnymi mięśniami, nie mają jak wydostać się po to, żeby układ limfatyczny zebrał i odprowadził do węzłów chłonnych, a potem, pamiętacie, do nerek i nerki ostatecznie wydalają z ciała to, co już nie jest potrzebne. I wystarczy. I teraz y, złapmy sobie, zaplećmy dłonie razem i będziemy delikatnie przenosić obydwie ręce na boki, tak jak czujemy, że to jest możliwe. I spróbujmy troszkę wyżej. I jeszcze wyżej. I schodzimy znowu niżej. I jeszcze niżej. I wystarczy. I rozluźniamy znowu ręce. Zobaczcie, dziesięć minut minęło, ani się nawet nie spostrzegliśmy kiedy. Rozluźniamy, rozluźniamy, rozluźniamy. Jeszcze wyciągniemy sobie, rozciągniemy nasz kręgosłup, zaplatając palce dłoni. Odkręcamy wnętrza dłoni do sufitu i powolutku wychodzimy w górę, wdech. Z wydechem schodzimy, przenosimy ręce tak, żeby wnętrza patrzyły na klatkę piersiową, rozciągamy się. I znowu w górę wdech, tyle ile potraficie. Jeżeli nie da się tak wyciągnąć, jak ja to pokazuję, to nie szkodzi. Zobaczycie, zrobimy pięć razy i zobaczycie, za piątym razem będzie już zupełnie inaczej. I jeszcze raz wdech. I wydech, lekki koci grzbiet. I ostatnie dwa razy wdech.
I wydech. Więc jeszcze nawiążę do tego, o czym zaczęłam opowiadać. Jeżeli macie, odczuwacie bóle w plecach, w kręgosłupie, to takie skręty są bardzo pomocne. Skręty w ogóle w jodze uznawane są za takie pozycje lecznicze, regeneracyjne. Również warto by to skonsultować z fizjoterapeutą, ale skręty uznawane są za pozycje, które leczą, które rozluźniają, regenerują, rozciągają, odsztywniają. To wszystko, co tu zrobiliśmy, to jest cała ta partia od dołu do góry, która nam pracuje właśnie z tułowiem, z korpusem, z tymi wszystkimi partiami mięśni, tkanek głębokich i tkanek miękkich i naszych powięzi do tego, żeby odsztywnić, rozluźnić, zrobić więcej przestrzeni, żeby kręgosłup mógł swobodnie działać, funkcjonować i tego Wam właśnie życzę. No i mam nadzieję, że materiał jest dla Was przydatny. Koniecznie napiszcie w komentarzu, bo już się stęskniłam za Wami, jak te ćwiczenia na Was wpłynęły, jak się po nich czujecie. Ja zachęcam do tego, żeby tą praktykę stosować codziennie, jeżeli potrzebujecie właśnie takiego wsparcia dla Waszych pleców, dla Waszego kręgosłupa. Przy okazji oczywiście spalamy nadmiar tkanki tłuszczowej. Za dzisiaj bardzo dziękuję. No i zapraszam za tydzień na nasz cykl, jak sobie poradzić z jesienną depresją czy ze spadkiem nastroju w związku z tym, że jesień i zima już nadchodzą. Dziękuję, do zobaczenia, pozdrawiam.